W ramach nabożeństwa czerwcowego uklęknijmy teraz przed Najświętszym Sakramentem. O zbawcze hostio, godne czci, co lud do niebios wiedziesz bra, Znój srogi nęka, wiewe wernych ci, Daj siłę, pomoc ze Jedne we wemów trójcy, Właławcy zie, Niech będzie chwała w każdy czas. Niech on wieczysty, żywy chyciem swym, bojczy rajskie. Dawaj nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Sprawiedliwości, miłości, skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci, miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, snut wszelkich bezden na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Wszelkiej chwały najgodniejsze Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa Króluj zjednoczenie serc wszystkich Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa W którym są wszystkie skarby, mądrości, umiejętności Zmiłuj się nad nami Serce Jezusa w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Odwieczne pragnienie świata, Zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, cierpliwej, wielkiego miłosierdzia, Zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, Zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, Śródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze lżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dla nieprawości naszych. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa. Życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaru grzeszników. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu im pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego, módlmy się, Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna Swego i na chwałę i dość uczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebogać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia. I racz udzielić przebaczenia w imię tego syna swego Jezusa Chrystusa, który z tobą żyje i króluje na wielkim wieku. Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać. O Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów, Racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, O Jezu, O Jezu dobry, Zbawicielu Słodki, Pośredniku Boski, Jedyna ucieczko nasza. W sercu swoim racz nas obmyć, do serca swojego racz nas przytulić, w tym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu najsłodszy, odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas skorzących się u stóp Twego ołtarza. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie najświętszemu sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, zgardziwszy przykazaniami Twymi. Slituj się nad jednymi drugimi o Jezu najłaskawszy i pociągnij wszystkich do świętego serca Twego. Królem bądź nam, O Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale synom marnotrawnym, którzy ciebie opuścili. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywieć ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia, i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkich ziemi, wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Amen. Módlmy się również o pokój, szczególnie na Ukrainie, wspólnie śpiewając suplikacje. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza głodu ognia i wojny, wybachaw nas, spanie. Od powietrza głodu ognia i wojny, wybachaw na spanie. Od powietrza głodu ognia i wojny, wybachaw na spanie. od nagłej niespodzianej śmierci, zachowaj nas, spanie. O, od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. O, od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My, grzeszni Ciebie, Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My, grzeszni Ciebie, Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas Panie. Módlmy się. Boże Ty w najświętszym sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki, daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej. Abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wiekim wieku. Amen. Wielbię w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. wielmięcie Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Po błogosławie Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają, niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Za Twe łaski dziękujemy, które serce Twoje dało. W dani dusze Ci niesiemy, by nas serce Twe kochało. W dani dusze Ci niesiemy, by na serce Twe kochało.